Polish Fans T V.
Tu ważne oddanie, ty wiesz o tym dobrze. Wspierać swój klub, to twój obowiązek. Wiadomo co i gdzie, niepotrzebne rzeczy odpuść. Widzimy się na meczu, wszyscy bez wyjątku. Odra na podium, Odra liderem zostanie. Ty musisz ją wspierać, wszyscy w górę, ręce szale. Zasady stałe, by być tam, gdzie gra drużyna. Wszyscy mobilizacja, bo to wszystkim znany rywal. Adrenalina, sektor cały będzie w barwach. Przy Bogumińskiej osiem zorganizowana banda. Wodzisławska Armia, jedno miasto, jedna siła. Co to fanatyczne życie, wie już cała okolica. Czwarta liga, lecz całej Polsce znani. Jebać podrabiańców, jazda z centrusami. Pierdolić układy i tak na nic starania, bo dumą miasta jest jedna Odra z Wodzisławia. To my, obecność obowiązkowa. Wszyscy na B osiem, wspierać, dopingować. Wszyscy pewni siebie, wszyscy w jednej grupie zmobilizowani. Widzimy się na zbiórce. Wszyscy pewni siebie, wszyscy w jednej grupie zmobilizowani. Widzimy się na zbiórce.
dziewiętnastego października, cała Odra na mecz, wszyscy do młyna. trzynasta trzydzieści widzimy się na rynku. Wszyscy do młyna!
Oderko, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Oderko, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Oderko, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Oderko, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Oderko, wszyscy do młyna! Wszyscy do młyna! Oderko, wszyscy do młyna!
To my!
Chłopcy ze Śląska! Znana cała Polska! To nie! Z M K S! Pójdziemy aż po życia kres! Cała Polska budzi się, śpiewa z nami tę pieśń, że najlepszy w Polsce jest Wodzisławski M K S!
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.